Cześć, witajcie. Nagrywam ten filmik Pixelem 8 Pro. iPhone tutaj w moim ręku. Także iPhone'em nagrywam. Nagrywam przednią kamerką i chcę zobaczyć, jaka będzie jakość nagrywania i czy nie będzie błędów. Otóż powiem Wam dzisiaj, jak spędziłem dzień. Otóż wstałem o 7 rano. W nocy dosyć dobrze spałem. Także wstałem 7 rano. Zjadłem śniadanie i postanowiłem sobie iść na spacer. Także przeszedłem ponad kilometr do hipermarketu Tesco. Tam sobie, słuchajcie, wypiłem kawę latte. Zrobiłem w Tesco jakieś małe zakupy i wróciłem spacerkiem do domu. Ale co najważniejsze było, że byłem wśród ludzi. To jest bardzo ważne dla osoby takiej jak ja. Być wśród ludzi. To jest bardzo ważne. Także wróciłem do domku i obecnie jestem w domku i tak spędziłem dzień. U mnie dochodzi 18, także już dzisiaj raczej nigdzie nie będę wychodził. Także spędzę ten czas w domu. Zaraz może zadzwonię do mamy na telefon, bo zawsze co wieczór rozmawiam z mamą, także mam z mamą dobry kontakt i tak spędzam ten dzień. Oczywiście wczoraj też byłem na mieście, zrobiłem kilka fotek z miasta, także udostępniłem na Discordzie i na Facebooku moim. Także można tam zobaczyć. No ostatnio, słuchajcie, troszeczkę przytyłem. Brzuch mi urósł, nabieram wagi, no ale to jak nabieram wagi, to znaczy, że ze zdrowiem jest tak naprawdę wszystko w porządku. Tyję, nie wiem dlaczego, jakoś waga mi się trzymała przez jakiś czas tak samo. Teraz troszeczkę przytyłem.
Także trudno mi powiedzieć dlaczego. A po prostu może organizm potrzebuje trochę zgromadzić tej masy no, tłuszczowej, bo to nie mięśnie, słuchajcie, bo na siłownię nie chodzę na razie, tej masy tłuszczowej, może organizm tego potrzebuje. Także tak czas minął. A jak moje zdrowie psychiczne, to powiem Wam, że na razie jest wszystko w porządku. Czasami wieczorami nachodzą mnie głosy, także męczą mnie głosy. One są ciche, ale dosyć męczące, bo w jakimś stopniu wpływają na moją sprawność psychiczną. Także głosy, że tak powiem, w 50% moją sprawność psychiczną zakłócają. Także jestem bardziej, można powiedzieć, przy głosach mocniej upośledzony. A jak nie mam głosów, to w miarę normalnie funkcjonuję. Dawno też nie widziałem przechodzących cieni, świetlistych postaci, innych rzeczy. Czasami coś tam się pojawi przez sekundę, ale znika. Także też jest, można powiedzieć, pełna remisja. No dbam, słuchajcie, o zdrowie, staram się mniej więcej dobrze funkcjonować, też wysypiać się dobrze, żeby po prostu później w dzień nie mieć problemów. No tak to u mnie na dzień dzisiejszy wygląda. Także ze zdrowiem jest, powiedzmy, że jest w miarę dobrze. Nie jest bardzo dobrze, ale w miarę dobrze. Taka ocena dostateczny plus bym postawił sobie. Także tak. Wczoraj oczywiście byłem na mieście z kolegą. Pochodziliśmy sobie, zjadłem sobie burgera podwójnego w takim pubie dla dziadków, bo to pub dla dziadków, tam starsze osoby przychodzą, dziadkowie, babcie po prostu, ale chodzimy tam z kolegą jeść, bo tam mają przede wszystkim bardzo dobre jedzenie. Bo oczywiście przychodzą starsze osoby i dla tych starszych osób to jedzenie musi być dobre. Dlatego Kucharze są w miarę dobrzy i robią dobre burgery i przygotowują dobre dania. Oczywiście mogliśmy zamówić sobie coś innego, ale chcieliśmy zjeść wołowinki trochę. Kolega tam zamówił z bekonem, z serem, a ja z wołowinką podwójnego burgera sobie z frytkami zjadłem. Także tak było wczoraj. Pochodziliśmy się sobie, porobiłem trochę zdjęć i wróciliśmy autobusem do domu. Także ja jeszcze musiałem troszeczkę podejść do siebie na chatę, bo mam przystanek troszeczkę dalej. Nie jechałem tym autobusem co zawsze, bo ten autobus, co do mnie kursuje, to podwozi mnie pod sam dom. Jechałem po prostu inną linią. I tak wczoraj spędziłem czas na mieście. Także był jeszcze jeden kolega na mieście, ale żem się z nim nie spotkał. To może szkoda, bo byśmy wypili razem kawę i trochę pogadali. No kolega ma też takie same problemy ze zdrowiem jak ja. Z tym, że funkcjonuje troszeczkę lepiej, ale bierze ciężejszy lek, bo bierze Klozapol. Także tylko, że w małych dawkach, ale funkcjonuje w miarę dobrze. No i przede wszystkim nie ma głosów, a te głosy naprawdę potrafią, słuchajcie, upośledzić mocno. Tak jak jest moja sprawność psychiczna, tak w 50% te głosy upośledzają, że jestem po prostu mniej sprawny psychicznie, ale też i fizycznie, bo niestety nie wszystko można zrobić, bo głosy tak rozpraszają, że nie jestem w stanie normalnie po prostu funkcjonować. No i tak, słuchajcie, wyglądał mój dzień dzisiaj. Tak jak przypominam, ten filmik nagrywam Google Pixel 8 Pro. iPhone tutaj u mnie w ręku jest, także iPhone'em i nagrywam, Pixelem, i sprawdzę, jak ten film wyszedł. Mam ustawione na 4K na 30 klatek. Nie wiem, może tak nagrywa przednią kamerką, także zobaczymy. Dziękuję, że obejrzałeś ten filmik. Jak możesz, daj suba. Ja po prostu mam 960 subów, ale nie planuję zarabiać na YouTube, bo po prostu to by nie szło w parze z moim chorobowym, bo po prostu musiałbym się rozliczać. Także nawet jak będę miał te 1000 subskrypcji, to i tak na YouTube nie mam zamiaru zarabiać, bo też nie mam tylu wyświetleń, żeby po prostu mieć z tego jakieś dobre pieniądze. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, czołem.